Psy i konie na emeryturze. Emerytura dla policyjnych psów i koni? Dzienna stawka zależna od wagi zwierzęcia. Wycofane ze służby w policji psy i konie mają uzyskać prawo do emerytury, zakłada rządowy projekt ustawy regulującej status prawny takich zwierząt, który trafił do Sejmu. Szacuje się, że roczny koszt zapewnienia dobrostanu zwierzętom może wynieść ponad 2,6 milionów złotych. Psy i konie, wspierające służby mundurowe, będą mogły pozostać w macierzystej jednostce po zakończeniu służby. Rządowy projekt, który trafił do Sejmu, obejmuje zwierzęta wspierające akcje policji, Straży Granicznej, Służby Więziennej i wojska. Nowelizacja przewiduje, że zwierzęta takie otrzymają emeryturę. Zwierzęciem po jego odejściu ze służby będzie mógł zająć się dotychczasowy opiekun. W sytuacji, gdy jest to niemożliwe, trafi pod opiekę innego funkcjonariusza, który posiada uprawnienia. Tylko w wyjątkowych sytuacjach psem lub koniem zaopiekuje się zwykły pracownik służb. Emerytura wypłacana w karmie opiekunowi emerytowanego zwierzęcia będzie przysługiwać wyżywienie dla podopiecznego. Może być udzielane w naturze lub jako wypłacany jako zwrot poniesionych kosztów. W projekcie założono, że dzienna stawka uzależniona jest od wielkości zwierzęcia. Dla psa powyżej 20 kg będzie to 10 zł w okresie letnim, a 13 zł zimowym. Mniejsze psy mają być objęte odpowiednio stawkami 7 i 10 zł. Z kolei stawka dla koni, które przeszły na emeryturę, to 23 zł. Według szacunków w Policji i Straży Granicznej służy około 1150 psów i 50 koni. Każdego roku około 10% tych zwierząt jest wycofywanych ze służby i przechodzi na emeryturę.